Święta rodzina. Spośród mnóstwa rodzin w Izraelu, dlaczego Bóg wybrał właśnie rodzinę Józefa i Marii, aby wychowywali Jezusa? W książce Śladami Wielkiego Lekarza mojej ulubionej chrześcijańskiej autorki czytamy, jakież to warunki wybrał ojciec dla swego syna. Oto odosobniony domek wśród wzgórz galilejskich i rodzina utrzymująca się z uczciwej pracy. Proste życie, codzienna mozolna walka o byt, oszczędność i cierpliwa służba, nauka u boku matki przy zwojach Pisma Świętego, modlitwa o świcie i zachodzie słońca, kontakt z przyrodą, studium nad stworzeniem i opatrznością, obcowanie duszy z Bogiem. Takie były warunki towarzyszące wczesnym latom życia Jezusa. Podobnie było w przypadku większości najszlachetniejszych mężów wszystkich wieków. Zapraszam na kanał YouTube Żyjąc Każdym Słowem z krótkimi rozważaniami biblijnymi. Cześć!